Więc jesteśmy w ostatnim punkcie naszej wycieczki dzisiaj. Uluwatu, a w zasadzie świątynia w Uluwatu. Jedna z sześciu najważniejszych świątyń Balijczyków. Kuba, nie wiem czy wiesz, też mają takie wejście jak wszędzie zresztą.
Też mają zresztą.
Tak? Tak, widać, że głównymi świętymi ludźmi, tymi istotami, które sobie tutaj pomieszkują, są małpy. Świątynia Boga Morzy. O, tutaj będą się coś wadzić zaraz. Jest to świątynia Boga Morzy, Boga Morza, yy, który chyba stoi tam. Tak mi się wydaje. O tam. I generalnie yy, pamiętajmy o tym, że yy, Balijczycy yy, w przeciwieństwie do reszty Indonezji, yy, w zasadzie znakomita większość Balijczyków pozostała yy, Hindusami. Hi, Hindusami. Yy, nie jest to taki stricte hinduizm yy, w takim czystym wydaniu, jak mamy w Indiach. Wierzą tu bardziej, wszystko generalnie tutaj w obrządkach hinduizmu jest związane z wodą. No, jest to wyspa, więc w sumie nic dziwnego. No i bogowie, których wierzą, oczywiście wierzą w, w tam e, Wisznę i, i całą tych resztę, tę, tą gamę tych ważnych bogów, e, ale głównie e, wierzą w takie bogów, których jakby obrządki, czy tam e, czczenie w, e, w Indiach nie jest tak popularne. E, no, że jest to e, bóg mórz, no to e, jak sama nazwa wskazuje, umiejscowienie tej, e, tej świątyni też jest e, nieprzypadkowe, bo na samym klifie z widokiem na morze. Jakub, coś dodać?
No, w sumie to chyba nie już to wszystko powiedziałaś. No, na razie jest tu ładnie, idziemy zobaczyć, co dalej.